Witam Was na kanale Pixel Goni Pixel w kolejnym odcinku cyklu Kolega Polecał. Dziś zdobędziemy bogactwo i sławę, ale niestety tylko na ekranach monitorów. Zagrajmy w Lost Dutchman Mine. Gra oryginalnie powstała w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku na DOSa, ale potem skonwertowano ją na Amigę i Atari S T. Ja, jak zazwyczaj, będę opowiadał tu o wersji amigowej, która wymagała jednego megabajta do działania. Dziwne, że aż tyle, zważywszy na ten przepych graficzny. Twórcami byli Dave Lindsley i Steve Marshall, a wydawcą Magnetic Images, które oprócz tego jednego nie zasłynęło specjalnie innymi tytułami. No bo właśnie, Lost Dutchman Mine jest dość znane amigowej braci. Ja jednak usłyszałem o tym tytule dopiero niedawno. W młodości nie tylko jej nie posiadałem w swojej kolekcji, ale też nie przypominam sobie, abym kiedykolwiek widział ją w którymś z czasopism. Co jest naprawdę dziwne, zważywszy na swego rodzaju kultowość tytułu. Możliwe, że to przez to, iż bardziej byłem wtedy zainteresowany filmami i co za tym idzie, grami o umięśnionych komandosach, a westernowe klimaty przyjadły mi się, gdy miałem jakieś dziesięć lat. W każdym razie, ostatnio gra przykuła moją uwagę zaraz po tym, jak skończyłem Red Dead Redemption dwa. Po przeczytaniu kilku tekstów o niej jawiła się jako taki imersyjny symulator Dzikiego Zachodu, więc po prostu musiałem w nią zagrać. No ale do rzeczy. O co w grze chodzi? Akcja gry ma miejsce w tysiąc osiemset sześćdziesiątym roku w Ameryce, a my wcielamy się w poszukiwacza złota, którego celem jest... no właśnie nie do końca wiadomo co, ale przede wszystkim przeżyć, co stanowi nie lada wyzwanie. Aby przeciwdziałać przedwczesnemu zgonowi, musimy robić zapasy, jeść, pić, łowić ryby, leczyć rany, gdy to konieczne, uważać na Indian, bandytów, węże i tak dalej. W grze jest bardzo dużo aktywności, którymi możemy się zająć, jak chociażby poker, ale najważniejsze jest poszukiwanie złota. Na to są dwa sposoby. Przepukiwanie piachu z rzeki oraz eksplorowanie kopalń i jaskiń. Od razu dodam, że poszukiwania w rzece są mega nieefektywne. Lepiej poszukać w górach pierwszej kopalni, bo kasa, którą z tego wyciągniemy, pozwoli nam wyposażyć się w cały dostępny sprzęt i kolejne wyprawy będziemy odbywać niczym lord. No dobra, trochę przesadzam, ale naprawdę, nad rzekę to tylko na ryby warto iść.
Finalnie będziemy musieli najprawdopodobniej odnaleźć tytułową zaginioną kopalnię pewnego Niemca. Zaraz, zaraz, jakiego Niemca zapytacie? Daj już pan spokój tym Niemcom. Przecież w tytule jest wyraźnie, że Holendra. Spokojnie, to nie moja imaginacja, już wyjaśnię. Po prostu w tym kontekście Dutchman oznacza Niemca. Tak, ja też się zdziwiłem. Dzieje się tak, gdyż tytuł i nazwijmy to szumnie fabułę gra zawdzięcza amerykańskiej legendzie z dziewiętnastego wieku o tajemniczej kopalni pełnej złota, którą rzekomo odkrył niemiecki imigrant Jacob Waltz. A w tamtych czasach słowo Dutch oznaczało właśnie niemieckich imigrantów. To podobno ów Jacob stworzył mapę pokazującą drogę do kopalni, ale to tylko jedna z wersji tej legendy. Była ona bowiem bardzo rozpowszechniona w Ameryce i dorobiła się licznych, wzajemnie wykluczających się wariantów. Podobno istnieją ponad sześćdziesiąt dwa. Co więcej, na przestrzeni lat mnóstwo osób szukało tej kopalni i o niespodzianka nikt jej nie znalazł. Ale za to kilka osób zginęło. No dobrze, ale czy jest to dla nas ważne, gdy gramy? Absolutnie nie. Istotne jest, że gra zachęca do poszukiwania tego swoistego Eldorado w instrukcji i podsuwa graczowi kilka wskazówek. Na przykład, że mapę z drogą do kopalni można kupić w sklepie. To nie jest do końca prawda. Dostajemy tylko jakiś fragment, tak przynajmniej mi się wydaje. Ponadto, według instrukcji, inny fragment można zdobyć od przesiadującego w salonie Schulera. Tu jednak muszę przyznać, że nie wiem. Skubnąłem go już na dobre parę tysięcy dolarów i nadal nie postawił mapy. W czym problem? Nie mam pojęcia. Wiem, mogę zerknąć na YouTubie, ale na razie jeszcze nie chcę. No bo właśnie, gra, mimo kilku wad, o tym za chwilę, jest dość wciągająca. Różnorodność prostych minigierek oraz wysoki poziom trudności ogólnej rozgrywki sprawiają, że to bicie kilofem w skały jest całkiem relaksujące. Powiedziałbym nawet uzależniające. W grze jest sporo przedmiotów, których działanie musimy rozkminić. Można też zajrzeć do instrukcji, ale nie znajdziemy tam wszystkich odpowiedzi. Sporo tu też zarządzania ekwipunkiem, a na szczególną uwagę zasługuje fakt, że gra nie jest nigdy taka sama, bo za każdym razem mapa generowana jest losowo. Podobnie losowe są też wspomniane napady Indian czy bandytów. Z ówczesnych recenzji wynika, że ta losowość ewidentnie bardzo się dziennikarzom podobała, bo gra zebrała raczej wysokie noty. Jednakże z czasem zaczynają męczyć upierdliwa losowość, sterowanie oraz ślimacze tempo rozgrywki. Nasz nie pierwszej młodości protagonista porusza się potwornie wolno. No serio, dziadu chodzi wolniej niż seryjni mordercy w filmach, gdy kogoś gonią. No po prostu wymarzony bohater. Zawsze chciałem zobaczyć, jak to jest być starym, brodatym dziadem.
Jeszcze mi trochę brakuje, ale jestem na dobrej drodze. Dobrze, że chociaż nie kuleje, jak dostanie kamieniem w ten siwy łeb. Ponadto spotkania z Indianami i bandytami zaczynają w pewnym momencie irytować, bo robią się za częste, a sterowanie łączące joystick z myszą jest tak dziwaczne, że nie idzie się do niego przyzwyczaić. Mysz można było sobie spokojnie odpuścić, albo sprawić, że byłaby bardziej użyteczna. Najgorsze jest jednak zdecydowanie to wolne poruszanie. Podsumowując i kończąc, gra mi się podoba. I pewnie będę jeszcze trochę szukał tej zaginionej kopalni. A wy, jeśli tak samo lubicie westerny jak retro, to pewnie możecie również pograć chwilę w Lost Dutchman Mine. Dzięki grze bardzo szybko zdobędziecie bogactwo, o które niestety w realnym życiu nie jest tak prosto. Jeśli jednak tempo rozgrywki jest dla was ważne, to nieważne jak lubicie piksele, omijajcie ten tytuł szerokim łukiem. Stary dziadyga porusza się bowiem wolniej niż wóz z węglem. I to tyle na dziś. Dajcie znać w komentarzach, czy wam się podobało. Lajkujcie, subujcie i obejrzyjcie pozostałe filmy na kanale. Ciao!